Cause it's a pay! A destiny child, you know it will be rocking cause it's fucking insane. It's just a
Cześć wszystkim, z tej strony Joe, a to jest pierwszy odcinek z mojej nowej serii. I czekajcie, ja sobie jaka. Tak, to jest pierwszy odcinek z mojej nowej serii przechadzka po serwerze. Co mnie tak muli? To może ja powiem. W tej serii będę chodził sobie po różnych serwerach i po prostu wam je pokazywał. Zachęcał do grania na tych serwerach. I dzisiaj jestem na serwerze minecraft kropka p l. Jest to free build. O Boże, ale mnie zamula. sześć F P S. Boże. Jest to mój, to jest mój domek. I może przejdźmy się teraz trochę po nim. Chodźmy na spawn. O matko. Ja mam pomysł, wyłączę nagrywanie i włączę, jak już będę na spawnie. Już jestem, to jest właśnie spawn. Spawnujemy się tutaj. O, tu nigdy nie byłem. A mini to jakiś tam. Nie, to nie będę wam pokazywał. Yy. Witamy na serwerze FreeBuild. Tak. Tu są zasady. Ja nie będę wam czytał, jak chcecie, możecie sobie kiedy indziej. Możecie sobie wejść i poczytać. Ogłoszenia. Wow, pełno ogłoszeń. Yy, tu są moderatorzy. No i inni. Admini, tacy tam. Teleporty do ciekawych miejsc. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. To są na razie, jak widać, zamknięte, ale tu już mamy Malbork, Tir Coca-Coli, Ikea, Tesco, Empik. Empik. Yy, dzielnica Western, Giełda, Chinatown. Się nie będę nigdzie przenosił. Wejdźcie sobie na serwer i sami zobaczcie. Ale to są naprawdę ciekawe miejsca i widać, że dużo pracy poświęcono na nie. To są takie teleporty do takich miejsc, mapa wykopowa, czyli tam, gdzie się surowce zbiera i takie tam. To, to nie wiem, co to jest. O! No to ja zaraz wracam. Y, już jestem. Y, to jest teleport do takiego miejsca, gdzie można się budować, jest do, ogólnie do mapy Free Build. A tak, mapa główna. Chodźmy na mapę główną i zaraz wracam. No, już jestem. Nie wiem, czemu mi skina zresetowało.
No i to są y, zasady co do budowy, do budowy budynków. I tu są takie śmieszne dróżki. Do Chinatown, sklepu, spawna, dzielnice i Chinatown i spawn dzielnicy. No tak. <laughs> Prosto autobusy. No właśnie, to jest bardzo fajny system autobusów. Jeszcze nigdzie chyba takiego nie widziałem. Strasznie mi się spodobał. Um, zaraz wam go pokażę, jak dojdziemy do ulicy. Zobaczcie, że nie ma na razie odcinków z Joe Playa Minecraft, ale... O, jest autobus. Ale po prostu nie mam pomysłów, co budować i... i no i, no i tyle. No. I to jest autobus. Linia B, kierunek Chinatown. Właśnie, chodźmy do Chinatown jeszcze. Nigdy nie byłem. Następnego? Chodźmy do następnego przystanku. No, i to są autobusy. No. O, to jest chyba Chinatown, można tak sądzić. Oho, noc się robi. Mm, może później na T S widokowy pójdziemy. Wow, ale fajnie. Czemu mnie tak zamula? Może na filmiku będą mniejsze lagi, ale tu mam duże. Mhm. No, bardzo fajnie tu jest ogólnie. Miła atmosfera. Przyjaźni admini. No, to ja was zapraszam do gry na tym serwerze. I P oczywiście znajdziecie w opisie kan-, w opisie filmiku. No ja jestem Joe, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, cześć.